Witamy Państwa w magazynie informacyjnym Telewizji Kablowej Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu. Dziś wydanie specjalne naszego magazynu, bo jesteśmy z Państwem i dla Państwa już 2 lata. Dziękujemy za wszystkie słowa uznania, gratulacje i podziękowania. Jednak prawda jest taka, że bez Państwa tego magazynu po prostu by nie było. Wiemy, że mamy stałe grono odbiorców. Dziękujemy, że jesteście z nami. Nasz magazyn powstał po to, żeby pokazywać to, czym żyją mieszkańcy Nowego Tomyśla, powiatu nowotomyskiego, w tym Opalenicy, bo tam też oglądają nasz magazyn. Staramy się być wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ciekawego i niezwykłego. A oto miniony rok naszej reporterskiej działalności w kalejdoskopowym, niekoniecznie chronologicznym skrócie. Budowlani Nowy Tomyśl doczekali się nowej siedziby, a miasto hali sportowej z prawdziwego zdarzenia.
Moim zdaniem to dosyć szybko poszło. Faktycznie spotykaliśmy się kilkukrotnie w sprawie najpierw projektów, później dotyczących budowy, ale jestem bardzo zadowolony z efektu, bo to jest właśnie to, na co czekaliśmy.
Już za tydzień pierwsze zawody, które dzięki TVP Sport zobaczy cała Polska. A jest się czym chwalić, bo przede wszystkim mamy młodych, świetnych sztangistów, którzy z powodzeniem walczą na światowych pomostach. Ten wypadek wstrząsnął opinią publiczną nie tylko w Nowym Tomyślu. Cud, że nikt nie zginął, kiedy w grupę spacerujących przedszkolaków wjechał samochód osobowy.
Nic nie zapowiadało złego. Ja szłam z przodu, koleżanka z tyłu, szłyśmy sobie prawidłowo chodnikiem. No i nagle instynktownie odwróciłam się.
Sporo pracy mieli też w ostatnim roku strażacy. Do różnego rodzaju akcji wyjeżdżali kilkaset razy.
Została poinformowana o pożarze budynku biurowego na terenie tartaku. W momencie przyjazdu pierwszych zastępów na miejsce zdarzenia obiekt objęty był praktycznie całkowicie pożarem.
Strażacy doczekali się też nowego samochodu bojowego, który do Nowego Tomyśla przyjechał prosto z Katowic. Ostatnie miesiące to też potężne inwestycje spółdzielni mieszkaniowej w Nowym Tomyślu. Wśród nich m.in. budowa domków jednorodzinnych na ulicy Wypoczynkowej.
Warto też powiedzieć, bo my musimy mieć klientów z tego względu, że po prostu budujemy z pieniążków przyszłych użytkowników.
W Opalenicy powstał kolejny blok naszej spółdzielni, odnawiane i ocieplane są również elewacje pozostałych budynków. A jeśli już przy budowaniu jesteśmy, to warto przypomnieć, że nową siedzibę ma Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. W ciągu ostatnich 12 miesięcy spoglądaliśmy też w niebo i to na żywo. Pokazaliśmy to w naszej telewizji. Zaćmienie słońca live. To było coś.
To niecodzienne zjawisko było okazją do tego, żebyśmy postawili kolejny krok w rozwoju naszej telewizji kablowej.
Ubiegły rok był też rokiem mocno wyborczym. W czasie kampanii prezydenckiej powiat nowotomyskim odwiedziło dwóch głównych kandydatów. Udało nam się z nimi porozmawiać i to tego samego dnia. Z Bronisławem Komorowskim w Zbąszyniu,
No było bardzo miło, bardzo fajnie i po raz pierwszy w tym sezonie, więc wodniackim, a ja jestem wodniakiem od dzieciństwa, więc dla mnie to była ogromna przyjemność przepłynąć łódką, zobaczyć jezioro Zbąszyńskie.
a z Andrzejem Dudą w Nowym Tomyślu.
Moje związki z Nowym Tomyślem zaczęły się wcześniej niż moje związki z polityką. Taka jest prawda. Jako pracownik uczelni zostałem wtedy namówiony do tego, żeby tutaj uczyć w Nowym Tomyślu studentów.
W naszym magazynie, jak zwykle zresztą, znalazło się miejsce dla maturzystów.
Matematyka była dla mnie bardzo trudna, ponieważ wolę polski, który był oczywiście dla mnie łatwy, ale matematyka to był dramat. <laughs> No bo bez jej się nie dostaniemy na studia, ale według mnie powinno być tak, że matematyka do tego, kto chce. <laughs>
Z naszą kamerą zajrzeliśmy też do Nowotomyskiego Gimnazjum na kolejną konferencję poświęconą komputerowym nowinkom w szkole. Ta konferencja ma już swoją ogólnopolską renomę.
W naszych elektronicznych książkach świat ożywa. Obrazy zaczynają do nas mówić, mamy tam nagrania dźwiękowe.
Zmieniamy temat. Generalnego remontu doczekała się kopuła na kościele przy ulicy Piłsudskiego w Nowym Tomyślu. Prace były bardzo widowiskowe. Raz interweniowała nawet policja, która zajęła się młodym człowiekiem grasującym w nocy po rusztowaniu. Zaglądamy do Opalenicy. Tam z kolei wybudowano tak zwaną drogę północną. Dzięki niej centrum miasta omijają ciężkie samochody.
Wszyscy jak tutaj jesteśmy, jesteśmy tymi, którzy tą obwodnicę dokończyli i zbudowali. Mówię o każdym, kogo teraz widzę. Bardzo Wam wszystkim za to dziękuję.
Emocje rozgrzewa też rządowy program 500+. Zajęliśmy się również i tą sprawą.
Temat na pewno jest, nie można powiedzieć, że jest w powijakach. Czekamy po prostu na podpis prezydenta pod ustawą, która, jak wiadomo, przeszła już przez Sejm.
Ustawa podpisana, nic tylko czekać na pieniądze. Dodajmy, że w Nowym Tomyślu powiększa się grono firm biorących udział w lokalnym programie Rodzina 3+. Mnóstwo widzów ściągnęła kolejna odsłona Majstergrata.
Czwarta edycja Meistergrad, czwarta edycja w tym roku pod wyjątkową nazwą Santa Grad ze względu na okres świąteczny. 48 załóg.
Kolejne ekstremalne motoryzacyjne przygody już niebawem. O Nowym Tomyślu było też głośno za sprawą kolejnej edycji Światowego Festiwalu Wikliny i Plecionkarstwa. Do naszego miasta przyjechali przedstawiciele kilkunastu państw i wyplatali, wyplatali, wyplatali prawdziwe cuda.
Asalaamaaleykum. Novi Tomis, ñu ngi leen di nuyu.
Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Pologne neex na.
Okay, thanks a lot, and you?
Bonjour aux gens de Nowy Tomyśl et à une prochaine, avec plaisir.
Gracias a Nowy Tomyśl, espero volver al próximo festival. Agradecido eternamente. Si fuera posible, si fuera por mí, me quedaría aquí, me quedaría a vivir acá. Y saludo a toda la gente por ser tan amable, por siempre estar siempre riendo y por hacernos pasar unos días pero fantásticos. Muchas gracias, Nowy Tomyśl.
W tym samym czasie trwał też tradycyjny jarmark chmielowikliniarski, karuzele, koncerty, wspólna biesiada. Oj, działo się działo.
Ostatni raz choć się to i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień.
W ostatnim czasie Nowy Tomyśl doczekał się nowego hipermarketu. Potężny obiekt powstał na terenie byłego dworca autobusowego. Na szczęście na terenie centrum handlowego znalazło się miejsce i dla autobusów. Biegaliśmy do nowego sklepu, ale biegaliśmy też bardziej rekreacyjnie, sportowo. Aktywnie działali biegacze Chyżego.
Jestem niesamowicie zadowolony i zaskoczony organizacją. Słyszałem od wielu biegaczy, że była perfekcyjna.
Przez nasze miasto przebiegł również po raz kolejny Gwint, czyli ultramaraton crossowy. My dziś świętujemy 2 lata działalności, o wiele poważniejszych jubileuszów nie brakowało i w ubiegłym roku. No to po kolei. Za nami 30 lat klubu seniora Srebrny Włos, który działa przy spółdzielni mieszkaniowej w Nowym Tomyślu.
Mamy tutaj najbliższych, najmilszych, najfajniejszych ludzi, z którymi się spotykamy od wielu, wielu lat.
Nasza kamera była też na 40-leciu przedszkola Bajkowe Zacisze.
Nasze przedszkole to jest przedszkole sześciooddziałowe, do którego uczęszcza aż 140 dzieci.
40 stuknęła również szkole muzycznej w Nowym Tomyślu.
Warunki tam były na początku niezbyt ciekawe, było mało pomieszczeń. Później zwiększało się nam, kiedy odeszły poszczególne instytucje.
Z kolei mieszkańcy Nowej Róży świętowali 250. urodziny swojej wioski.
Mamy taką okazję poświęcić figurę Matki Boskiej Siewnej, która jest ufundowana przez mieszkańców.
90 lat działa już Lwówecka Orkiestra Dęta.
Hucznie, oj, bardzo hucznie było też na 35. urodzinach kapeli z Zawinkla.
Piosenki mijają, rozwiewają się jak dym.
5 listopada 1980 roku pierwszy występ w Nowotomyskim Ośrodku Kultury.
Od 10 lat jest w Nowym Tomyślu Środowiskowy Dom Samopomocy.
Zajmuję się terapią zajęciową, czyli usprawnianiem fizycznym i psychicznym.
20 lat skończył w ubiegłym roku Big Band Festival.
Mam nadzieję, że ta tradycja nie zginie.
A jedna świeczka pojawiła się na torcie młodych i zdolnych naszych kabareciarzy z Kurnika Impro.
Tak to się, można powiedzieć, zaczęło, że przyszedłem na te warsztaty, było całkiem fajnie.
Od tego wszystkiego aż w głowie może się zakręcić, prawda? No to czas na wizytę w szpitalu. Nowotomyska lecznica ma nowy rentgen.
W końcu XXI wiek. Do tej pory funkcjonował w naszym szpitalu aparat rentgenowski analogowy.
W ubiegłym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy jako telewizja również zbiórkę na rzecz Polaków na Wileńszczyźnie. Akcja zdobyła Państwa serca.
Jesteśmy bardzo wdzięczni, to jest wspaniały pomysł, żeby pamiętać właśnie o tych rodakach, którzy tam ciągle jeszcze są, działają, chodzą do polskich szkół.
W 2015 roku udało się zakończyć inwestycję przenoszącą nasze wodociągi ponoć w XXI wiek.
1 października bieżącego roku odbieramy po prawie 3 latach projektowania i budowy nowoczesną oczyszczalnię ścieków w Nowym Tomyślu.
W restauracji Sekwana królowała doskonała muzyka. Tak było w Nowym Tomyślu, a w Opalenicy po raz pierwszy zorganizowano jarmark świąteczny, trzydniowy, z grzanym winem, świątecznymi smakołykami i koncertami.
Pada śnieg,
Jarmark świąteczny w Opalenicy zorganizowaliśmy po raz pierwszy, ale już dzisiaj wiadomo, że nie po raz ostatni. Impreza przyjęta została niesamowicie entuzjastycznie. I w Opalenicy, i w Nowym Tomyślu zagrała już w tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Właśnie zakończyliśmy 24. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Nowym Tomyślu. Jurkowi Owsiakowi zawsze szwankuje głos, mi głowa szwankuje, stąd te moje rumieńce.
A że wiosna za pasem, warto też przypomnieć akcje organizowane przez klub osiedlowy, między innymi razem z harcerzami.
Wesoło, radośnie, razem z harcerzami, z 19. drużyną Buki. Bawimy się w ich zabawy, w nasze zabawy.
Wyjazdy na mecze Lecha i tak dalej, i tak dalej. Sporo tego było.
To, co Państwo przed chwileczką widzieli, to zaledwie mały wycinek tego, czym przez ostatni rok zajmowaliśmy się w obiektywie. W ciągu roku przygotowujemy dla Państwa około 250 informacji, plus oczywiście do tego dochodzą rozmowy z naszymi gośćmi. Szanowni Państwo, to logo telewizji kablowej i z magazynu w obiektywie, mam nadzieję, że jest coraz bardziej znane nie tylko mieszkańcom Nowego Tomyśla, ale całego powiatu nowotomyskiego. Czy tak jest? Zobaczmy, sprawdzimy teraz, czy rzeczywiście mamy swoich wiernych fanów. I jak tam z tym magazynem? Idzie oglądać?
Idzie, oczywiście.
A jakie informacje panią najbardziej wciągają? Takie bardzo, bardzo regionalne z osiedla tutaj, lokalne, czy może szerzej Nowy Tomyśl, Opalenica?
Regionalne, bo tu mieszkam od iluś lat i lubię oglądać.
Dobrze, że ten magazyn powstał i jest?
Bardzo dobrze, moim zdaniem.
Brakowało takiego programu w Nowym Tomyślu?
No chyba tak. Chyba tak.
No. Co pani myśli o tym programie?
No bardzo dobry i uważam, że powinien w dalszym ciągu no być <laughs> po prostu, no nie wiem jak to...
Przychodzi czwartek, siada pani przed telewizorem i czeka.
Tak, i oglądam, tak. No i uważam, że z tego po prostu bardzo dużo się ludzie dowiadują, nie? Nowego.
Sprawdzamy dalej. Jesteśmy w sklepie na osiedlu Batorego i nasz jeden z ulubionych gości naszego magazynu, Krystian.
Tak, ja pozdrawiam tutaj wszystkich z okazji tych 2 lat już obiektywu, magazynu w obiektywie. I oczywiście jestem bardzo częstym gościem tutaj tego magazynu od strony tutaj internetowej. Niestety nie mam dostępu tak do telewizji, bo często nie mam je w domu, ale zawsze, jeżeli tylko magazyn się pokaże już w internecie, to jestem jego stałym takim jakby widzem.
Ogląda nas pani czasami?
Oczywiście.
I jak jest?
Super. Fajnie, fajnie prowadzicie.
Ogląda pani nas?
Tak.
I co, jest tam co oglądać? Jest coś ciekawego?
Tak, tak.
A co panią najbardziej interesuje?
O, wszyściutko. I o służbie zdrowia, i te szkoły, to wszyściutko.
Urodziny mamy, może jakieś dobre słowo na zachętę, żebyśmy jeszcze lepiej pracowali?
A to wszystkiego najlepszego i żeby tak dalej <laughs> ten program istniał. I żeby się człowiek dowie wszystkiego.
W tym wydaniu magazynu w obiektywie to już wszystko. Krzysztof Sadowski, Tomasz Tomaszewicz. Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień w czwartek o godzinie 18. Powtórkę naszego magazynu można oglądać w piątki o godzinie 9. Pamiętajcie, że nasz magazyn można również oglądać w internecie na tvk.smnt.pl.